Dzień Kobiet to czas świętowania i doceniania, ale czy wiedziałeś, że historia tego święta jest pełna kontrowersji, skandali i nierozstrzygniętych debat? Dziś przedstawiamy top 5 największych kontrowersji związanych z Dniem Kobiet. Czy Dzień Kobiet to święto feministyczne, socjalistyczne, a może komunistyczne? Historia jego powstania jest pełna sprzeczności. Jedni przypisują go protestującym pracownicom fabryk w Nowym Jorku w 1908 roku. Inni twierdzą, że to sowiecka propaganda. Jak było naprawdę? Kwiaty, czekoladki, a może coś więcej? W niektórych krajach Dzień Kobiet jest obchodzony w sposób, który wywołuje oburzenie. Krytycy uważają, że wręczanie symbolicznych prezentów jest błahym gestem, który odwraca uwagę od realnych problemów kobiet na świecie. Dzień Kobiet nie wszędzie oznacza to samo. W niektórych krajach jest to dzień równości, a w innych przypomnienie o poddaństwie kobiet. W Rosji i Włoszech to narodowe święto, w Iranie niemal zakazane, a w Japonii kobiety muszą same kupować prezenty mężczyznom. Co roku w okolicach 8 marca pojawia się jedno pytanie. A kiedy jest Dzień Mężczyzn? Odpowiedź 19 listopada. Ale czy naprawdę jest obchodzony na równi z Dniem Kobiet? Krytycy uważają, że obchody 8 marca pomijają problemy mężczyzn, co wywołuje gorące debaty w mediach. Dzień Kobiet stał się narzędziem politycznym. W wielu krajach politycy wykorzystują go do promowania swoich ideologii. Jedni mówią o prawach kobiet, inni o tradycyjnych rolach. Ale czy to naprawdę o to chodzi w tym święcie? A może zapomnieliśmy o jego prawdziwym znaczeniu? Dzień Kobiet, święto równości czy hipokryzji? Jakie masz zdanie? Napisz w komentarzu. I pamiętaj, niezależnie od kontrowersji, każda okazja do docenienia bliskich jest ważna. Cześć.